Rozpoczął się drugi dzień półfinałów kategorii juniorek starszych. Zakończył się właśnie mecz Podhale kontra Szarotka. O opinię po tym spotkaniu zapytaliśmy Magdę Chowaniec. Magda, jak oceniasz wasz występ?
Ogólnie cały mecz był, zwłaszcza początek, był taki spokojny, mało ruchu z przodu, mało akcji, brak wykończenia, ale brawo dla dziewczyn za to, że pod koniec pokazały, na co je stać i pokazały, że nawet z takiego wyniku potrafimy wyciągnąć.
Czy uważasz, że znalazłyście metodę na Podhale?
Jakiego takiego sposobu jeszcze na pewno nie ma, żeby dało taki stuprocentowy sukces, ale już wiemy, która zawodniczka jak gra, bo grałyśmy już z nimi wiele razy, no i już wiemy, jak do której podchodzić.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.